Moim ulubionym narzędziem, które jest wykorzystywane również w systemach wentylacji, to można powiedzieć, że znowu miarka, tak? Zwykła miarka do mierzenia, tak.
No właśnie.
Ale ona nie jest taka zwykła, bo to, co na przykład robię podczas warsztatów, to zazwyczaj się pytam ludzi, jak sobie radzą, aby zmierzyć może długość izolacji. Mam tutaj w tej chwili zmierzone, tak? Tu jest punkt 0, tutaj mam zmierzone, powiedzmy, że to jest 20,5, tak?
Aha.
I teraz jakiej grubości izolacji będziemy korzystać? Jaka grubość izolacji? 5, 10, 7,5, ile?
No powiedzmy, że 5.
Dobra, to razy 2 to mamy 10, czyli mamy 30,5. 30,5 minus dycha startowa to jest 96.
Ale rozumiem, że w pamięci też teraz właśnie wyprowadziłeś jakiś wzór.
Nie, w pamięci dokonałem obliczeń, czyli nawet nie w pamięci, posługując się miarką. Wykonałem obliczeń, które są wzorem, a które pozwalają mi na odcięcie odpowiedniej długości izolacji po to, żeby tą rurę zaizolować.